Cześć, IronWay z tej strony. Lecimy z kolejnym odcinkiem. Na wstępie chciałbym Wam wszystkim podziękować za suby, komentarze, feedback, jaki dostaję pod ostatnimi odcinkami. No motywujące to dosyć jest. Fajnie, że się podoba, fajnie, że się podobają wywiady i pogadanki dla początkujących. Vlogi te takie wyjazdowe wygląda na to, że się podobają najmniej, a przynajmniej oglądają najmniej. No ale no to zobaczymy. W dzisiejszym odcinku opowiem trochę o gravelu, tym, który tutaj widzicie w tle. Pojadę w teren, mam dłuższy trening, pojadę w teren i e, opowiem po co, gdzie, jak, co i dlaczego z tym gravelem. E, no i dlaczego to jest takie fajne. Jeszcze tytułem wstępu zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w konkursach, który jest w tej chwili, jeden jest na grupie, jeden jest na fejsie. Te konkursy, no to tak jak wspominałem, co tysiąc subskrybentów na YouTubie, członków na grupie czy lajków na fejsie będę organizował. Na ten moment w nagrodach są koszulki, czapeczki Ironwaya i okularki pływackie od Tyra. Także zapraszam. No tutaj na YouTubie też zachęcam do subskrybowania. Zbliżamy się do tysiąca, więc jak tylko ten tysiąc wleci, to będzie konkurs. Z tego, co już pamiętam, bo już go wymyśliłem, to będziecie typować mój czas testu na pięć kilometrów. W tamtych pozostałych konkursach typujecie czas testu na stówę na basenie i F T P, testu F T P na trenażerze w jaskini. Dobra, wracając do gravela. Trzy lata już trenuję i dopiero odkryłem coś takiego jak gravel. I jakbym miał się teraz cofnąć w czasie, to prawdopodobnie pierwszy rower, jaki bym miał, byłby to gravel. Niby takie banalne, niby wynalazek służący do jeżdżenia i po szosie, i po jakimś terenie utwardzonym czy lesie, ale nie spodziewałem się, że to jest takie zajebiste. No i teraz e, może nie wdając się jakoś nie wiadomo jak szczegółowo w analizę, bo zanim go wybrałem, zanim kupiłem, no to trochę tego researchu robiłem, natomiast e, dlaczego to jest takie fajne? Jeśli wybieramy pierwszy rower, tak jak mi doradzano na początku, czy jak sam szukałem, no to każdy gdzieś tam ma jakiegoś górala, nie wiem, chce sobie kupić szosę do treningów, później kupuje tego triatl- ten rower triatlonowy, no i koniec końców się kończy na tym, że mamy trzy rowery, czy cztery, no i każdy do innego zastosowania. Gdybym miał teraz budżet typu kilka klocków, no to na start w ogóle bym nawet nie myślał, na start przygody z triatlonem w ogóle bym nawet nie myślał o rowerze triatlonowym. Nie myślałbym o góralu, no bo nim na szosie, na asfalcie nie pojadę za szybko, tylko właśnie kupowałbym gravela, bo możemy nim pojechać na asfalcie te dwadzieścia osiem, trzydzieści czy nawet więcej na godzinę, możemy nim wjechać trochę teren utwardzony, jakieś pole, las i tak dalej, możemy nim wystartować na zawodach i nic się nie będzie działo. No i mamy startowy rower za kilka tysięcy, którym możemy robić wszystko. No i później jak już się wkręcimy w triatlon, nie wiem, wystartowaliśmy na jednej ósmej, na jakiejś jednej czwartej czy coś tam, To lecimy i kupujemy sobie czasówkę, rower triatlonowy i mamy wtedy dwa. Mamy osobno, osobno gravela, rower triatlonowy. No i ja o tym nie pomyślałem wcześniej. Ja o tym nie pomyślałem wcześniej, nie, jakby nie, nie byłem tego świadomy. To jest też chyba w miarę nowa kategoria rowerów. No więc u mnie się skończyło na tym, że na początku kupiłem szosę, którą później sprzedałem, później kupiłem rower triatlonowy, mam też e, jakiś tam rower M T B, no kompletnie bez sensu, nie? Szczególnie jeśli chodzi o jakieś oszczędność miejsca czy budżetu. Em, jeśli jest, jeśli jest jakoś ograniczony, najlepszy wybór, jeden rower na start, gravel i lecimy. No ale to zobaczycie wreszcie tego filmiku gdzieś tam na trasie. Lecę z koksem.
Slam dunk, are you ready to meet me? I'm in and I'm riding the fast lane. Don't let me down, I'm on fire.
Tych argumentów, dlaczego gravel jest taki fajny, pewnie jest sporo. Postaram się w trakcie tego treningu wszystkie przekminić. Pierwszy, który już pewnie zobaczyliście teraz, to to, że można wjeżdżać na różne nawierzchnie, czyli wiadomo, że triatlonowe treningi robimy w pozycji aero, na asfalcie głównie, ale możemy sobie wjechać do lasu takim gravelem dla różnorodności, możemy sobie wjechać na jakieś drogi polne, utwardzone, a koniec końców i tak wylądujemy na tej szosie. No najlepiej, żeby to zrobić z pomiarem mocy, czy przekręcie sobie pomiar mocy z, z innego roweru lub jeśli mamy hajs na to, kupić dwa. No i wtedy jesteśmy w stanie wykonać jakiś tam rzetelny trening. Więc te dwa rodzaje nawierzchni, znaczy różne rodzaje nawierzchni, na które możemy wjechać, no to jest moim zdaniem ogromny atut. Drugi taki fajny argument, dla mnie fajny argument, to jest e, jakaś taka różnorodność, czyli w tygodniu sobie jeżdżę teraz na Zwifcie, robię te zadania, treningi ustrukturyzowane jak należy, jakieś tam interwały i tak dalej, ale rozjazd dwie, dwie i pół godziny, trzy godziny trudno jest zrobić mi na Zwifcie jakoś. Mentalnie to jest trudny dla mnie trening, trudniejszy niż nawet nie jedno zadanie. A jak sobie wsiądę na takiego gravela i nawet na sto dziewięćdziesiąt watów średnio, tak jak dzisiaj mam, średnio przejadę te trzy godziny, zjem jakieś żele, coś tam wypiję po drodze, no i mam porządnie wykonany trening, który jest przy okazji ciekawy, jakaś to jest wycieczka taka przyjemna. Także to już mamy dwa argumenty, mam jeszcze kilka, ale to w kolejnych miejscówkach. Dobra, kolejny argument za gravelem, mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Widać tutaj w tle. Na rowerze triatlonowym jesteśmy najczęściej uzależnieni bardzo mocno od ruchu, jaki panuje w naszej okolicy, no bo musimy jeździć dobrym asfaltem, jakąś tam dobrą drogą. No i na przykład tutaj w okolicy Kórnika, niedaleko Poznania, jest pod tym względem beznadziejnie. Kierowcy, no powiedzmy delikatnie mówiąc, nie zachowują jakichś tam zasad kultury na drodze. No, regularnie jest trąbienie, spychanie i tak dalej, i tak dalej. Gravel pozwala nam, e, pozwala nam wjechać na trochę boczne drogi, znaleźć jakieś takie, jak tutaj ta, e, jakieś trasy techniczne, jakieś trasy dookoła. Kolejny argument. Możemy sobie na gravelku ładnie pozwiedzać.
Nie jedziemy tylko z głową w dół na T T. Patrzcie, jaki piękny zamek. Jak ktoś nie zna, to polecam. Kolejna zaleta gravela. Jak mamy taki asfalt jak tutaj, czyli są jakieś dziury, e, dziury, pęknięcia i tak dalej, mało pobocza, jeżdżą jakieś tam samochody, e, to na triatlonowym rowerze masakra. Można się pozabijać na czymś takim niebezpiecznie. Gravelkiem ładnie. Hej, gravelkiem ładnie sobie pykamy, mijamy wszystko, e, mijamy wszystko, nic nam nie przeszkadza, opony są grube, więc ryzyko, że tutaj coś pęknie, jest małe. No i powiązane z tym, w kontekście tego, co powiedziałem na początku, dlaczego e, gravel jest wtedy tak fajnie różnorodny, to to, że możemy sobie jednak same, załóżmy, że mamy tylko gravela i kupimy dwa komplety opon, znaczy czy dwa kół, dwa komplety kół albo dwie opony i na zawody wsadzamy coś cienkiego, e, takiego bardziej szosowego, a na takie treningi mieszane wsadzamy grubszą oponę i wszystko jest stabilne i zajebiste. Kolejny argument, który na razie znam z teorii i z myślą, o którym kupowałem gravelka, to przyczepki. Przyczepka rowerowo-biegowa dla dzieci. No jak pewnie część z Was wie, część, część może nie. Za parę dni, może nawet jak już oglądacie ten odcinek, rodzi nam się syn kolejny, e, Stasiu. Także po pierwsze to trzymajcie kciuki, żeby wszystko tam z tym porodem było ok. Chłopacy już na ostatnich nogach. No a po drugie, pewnie może na wiosnę możecie oczekiwać odcinków, gdzie trochę się pobawię tą przyczepką. Dużo ich teraz jest, spory wybór jakichś lepszych, gorszych firm. No w każdym razie sens wszędzie jest taki sam. Mamy przyczepkę, czepiamy ją do roweru, albo montujemy z przodu kółko i z nią biegamy. No i dziecko sobie tam odpoczywa albo śpi. Taki jest, taki my mamy plan przynajmniej. Ale trochę się doczekać nie mogę. I to zarówno Stacha, jak i treningów z nim. Okej, jeszcze jedno zapomniałem z ogłoszeń duszpasterskich. Przy zamku chciałem o tym powiedzieć. Jeśli pogoda pozwoli, nie będzie za dużych mrozów, to ten raz w tygodniu w weekend, jak jeżdżę gravelem po okolicy, będę robił Znaczy robił. Zapraszam chętnych na wspólne rozjazdy. Spotykać się będziemy pod tym zamkiem kórnickim. Gdzieś tam pewnie w okolicach dziesiątej, jedenastej. Zobaczymy, jak będzie sobie Stasiu i Pati radzić po porodzie. W każdym razie w tych okolicach, ale to zawsze będę dawał znać. Tempo takie gravelowo-rekreacyjne, około dwudziestu pięciu do dwudziestu sześciu na godzinę. Może odrobinę więcej, zależnie jaką trasą. I można też przejechać M T B, można sobie szosą. No i tam półtorej, dwie, dwie i pół godziny takie tutaj rozjazdy po okolicy. Myślę, że może być fajnie. Zapraszam. Kolejna ważna sprawa. Cena. W sumie ekstremalnie ważna, szczególnie przy pierwszym rowerze. I szczególnie dlatego, że triatlon jest lub może być taki drogi. Rowery triatlonowe, no to wiadomo, po kilkanaście, nawet kilkadziesiąt tysięcy, powiedzmy, że między pięć a dziesięć tysięcy możemy kupić jakieś używki. Rowery szosowe też potrafią być ekstremalnie drogie. A gravela kupimy dość tanio. To te startowe gravele Rometa czy Crossa to jest tam dwa, trzy tysiące. Używki pewnie jeszcze taniej. Konstrukcja sama w sobie jest banalna. Nie bardzo ma co się tutaj psuć. Hamulce tarczowe i tak dalej. Więc jak mamy mieć w domu jeden rower lub mamy mieć jeden na start i później na przykład triatlonowy na zawody, jak się bardziej wkręcimy, no to z ekonomicznego punktu widzenia to jest genialne. Naprawdę zarąbisty wynalazek. No i myślę, że wielu ludzi zniechęconych potencjalnie triatlonem i dużymi wydatkami z tym związanymi, gdyby wiedziało, że można rower, czyli najdroższy, najdroższą część wydatków w triatlonie, kupić za te dwa, trzy tysiące. I to nie górala z Decathlonu, który będzie jechał, którym pojedziemy dwadzieścia na godzinę na zawodach, tylko gravela, który ma cienkie koła i spokojnie możemy trzydzieści na trzydzieści parę jechać, jak mamy parę w nogach. Także cena tutaj, koszty serwisowania i tak dalej są ogromną zaletą moim zdaniem. Patrzcie, jakie widoczki. Zwiedzam sobie jakieś wioski okoliczne. Ale pięknie.
Okej, następne. Też na razie w teorii, bo jeszcze nie zastosowałem. W każdym razie większość graveli ma uchwyty na torby. Można sobie z boku na widelcach z tyłu doczepić jakiś bagażnik, torby, nie wiem, karimatę, namiot i tak dalej. No i ja zamierzam z kumplami w przyszłym roku zaliczyć jakieś wycieczki takie po sto, dwieście czy może nawet więcej kilometrów. Może z jakimś noclegiem. Może z Kubą moim zrobimy jakąś taką wycieczkę typu nawet dwadzieścia, trzydzieści, ale, ale z noclegiem pod namiotem. No też nam to daje, dodaje trochę więcej takiej uniwersalności i frajdy z tego roweru. No a pojedziemy nim szybciej niż góralem. Że ostatni argument to mindset, jakiś taki spokój psychiczny. Może to dla mnie akurat, niekoniecznie dla was. W każdym razie to, w czym mi ten gravel pomaga od miesiąca czy półtora już na nim jeżdżę, to dołożyć taką różnorodność. Ile można kręcić na tym Zwifcie, dupo godziny, nawet na T T w sezonie, wiecie, na asfalcie, na jednej pętli. Gravelem czasem se wsiądę, nawet poza cyklem treningowym, pojadę do lasu na wycieczkę i trochę radości z tego roweru będę miał, a nie tylko takie czyste zapierdzielanie. Wiadomo, że są lepsze okresy, gorsze. Trudno jest utrzymać zawsze motywację na wysokim poziomie, mi przynajmniej, e, ale przypuszczam, że każdemu. No i taka różnorodność z jakimś zwiedzaniem, wycieczkami, e, synem, kumplami i tak dalej. No na bank nie zaszkodzi. Na bank pomaga.
Dobra, jesteśmy po. Mam nadzieję, że opowiadając Wam dzisiaj trochę o tym gravelu, zachęcę Was do zakupu, jeśli to jest Wasz pierwszy rower, może jeśli któryś rower, może do zmiany górala, który leży w garażu, jest nieużywany od pięciu lat, na jakiegoś taniego gravela. No i ogólnie do wszelkich form aktywności, szczególnie takich pozasezonowych, bo fajnie się ćwiczy i łatwo się ćwiczy w sezonie, w wakacje, jak jest ciepło i zapieprzamy. Jak są warunki mniej optymalne, palców na przykład nie czuję teraz, no to troszkę trudniej się zmobilizować. Ale ładnie mi wygląda ten rower. Co do samych marek i tak dalej, no to jakoś się też wielce nie wypowiadam, nie znam się. Ja wybierałem rower głównie kolorem, bo taki mi się najbardziej podobał i to jest firma Octane, czy Octane, czy jakoś tak. Ale nie chcę nikomu tu nic sugerować. Są romety, są crossy, sporo jest fajnych graveli w tym przedziale cenowym, o którym mówiłem. E, jeszcze raz na koniec zachęcam wszystkich do subskrybowania kanału, będzie mi bardzo miło, pomożecie wtedy z zasięgami, szerowania kanału znajomym, gdzieś tam udostępniania znajomym, żeby to nasze community tutaj wspólnie rosło. Zapraszam Was wszystkich do lajkowania fanpage'a, no i do dodawania się do grupy IronWay. Jest już nas tam ponad dwa tysiące, no i rzeczywiście to się jakoś tak fajnie kręci i buja. Trzymajcie kciuki za te najbliższe dni, gdzie prawdopodobnie urodzi się Stachu. Może w następnym odcinku już będziemy z nim. Powodzenia na treningach. Do usłyszenia. Hej!
I need you more.